Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku z openingu, ostatnim już na jakiś czas najbliższy, bo już mi się skończyły wszystkie paczki, które zamówiłem, a na chwilę obecną też brak pieniędzy. Dzisiaj doszła do mnie paczka, którą nie mogę obrócić niestety na zasadzie takiej do was, bo chociaż i tak pewnie już będzie zlikowany adres, no ale trudno. Generalnie to paczka jest z U S A, bo najdłużej doszła, mówiłem o tym w poprzednich odcinkach. Jest z U S A, ze Stanów Zjednoczonych. Co tam jest? No właśnie, Mystery Box, yy, ja już kiedyś chyba nawet podawałem do strony i otwierałem z tej strony paczkę. Wtedy loot był całkiem przyjemny, zobaczymy, co będzie tym razem. I co? Zabieramy się do otwierania. Ok, udało mi się bardzo szybko otworzyć, nie rozwaliłem przy tym pudełka, także, yy, także jest git. Zobaczmy, pierwsza rzecz, może w taki sposób będę otwierał, to nie będę wiedział, co tam konkretnie jest. Pierwsze co? Lucha Libre, Wrestling Games and Chill, to jest naklejeczka. Pierwsze co to naklejeczka i bardzo fajna naklejka przy okazji. Także tu jest już git, będzie gdzieś tam na ścianę pewnie. Oczywiście mm, Pro Wrestling E V on y, Demand, tak się chyba czyta. Y, get one month free. Y, także kodzik. Także kodzik prawdopodobnie to jest w środku może? Otworzyłem okno na trzy minuty, już wiercą. No, nie widzę za bardzo. Dobra, jest kodzik. Także nie będę obracał. Także mamy... No to już jest chyba taką tradycją, bo to chyba też ostatnio było. Chyba to jest czasopismo, albo plakat. Pierwszy plakacik. I szczerze, kurde, przypał, bo nie kojarzę. Ale ona bardzo przypomina Poppy. To chyba nie jest Poppy, ale ona bardzo przypomina Poppy. Ale dowiem się, kto to jest później. Także spokojnie, spokojnie. Możecie napisać ewentualnie też komentarz, tak? Dobra, to już jest plakat Cara Noir. Attack Pro Wrestling. No nie oglądam. Aczkolwiek mamy kolejnego, kolejny plakacik. Okej, tu jest koszulka bodajże, to może to na końcu.
Ej, dobra, PogChamp. Figurka Nikki Belli. Ludzie co prawda je hejtują. Yy, przynajmniej w Polsce zauważyłem na kilku grupach, że są bardzo hejtowane Nikki i Brie, aczkolwiek ja tam osobiście yy, lubię je oglądać w ringu. Mam nadzieję, że jeszcze wrócą. Dobra, kolejna płyta. Płyta też była już raz. Bruiser ba yy, Brody. Alright. A to jest jakaś dyskusja, no to raczej oglądać chyba średnio będę, chociaż może tam część zobaczę. Let's go. Okej, z dołu będziemy, bo tam na dole jest masa rzeczy. Przypineczka. Andre the Giant. Nie wiem, czy będzie widać, bo nawet tak średnio widać. No ale jest Andre. Zobaczmy, okej, dalej tutaj jest. To jest kolejna przypinka. Inside the Ropes. Undertaker. Nie wiem, czy to będzie widać. Spróbujemy bardziej. O, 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 o. Także mamy Undertakera. Przypineczkę, bardzo fajnie. Będzie na tablicę korkową za mną. Tu mam... Co to jest? Tu są jakieś puzzle, ej. Nie wiem za bardzo, jak z nich korzystać, tak szczerze. Nie miałem jeszcze takiego czegoś. <laughs> Okej. Zabawne. Yy, o Jezus. Dobrze, mamy puzzle. Nie wiem, co to jest na zdjęciu. Pewnie mnie teraz wszyscy zjedzą. Ale okej, okej. Mm. Tu jest jakaś tuba, nie ma jeszcze jakichś mniejszych rzeczy, to może mniejsze najpierw powyjmuję, bo zostały dwie duże. Okej, nie ma. Mm, myślę, że to, myślę, że dostałem nic, ale to jest po prostu plakat w środku. Shawn Michaels. Także bardzo fajnie, że dostałem taki plakacik. Jeszcze w sumie tri- Triple H'a mam wydrukowanego, także tutaj na ścianę może być idealnie. Już w sumie był Triple H na ścianie, ale go zdjąłem, no bo malowałem ściany. I ostatnia rzecz, czyli koszulka. Już chyba nic więcej nie ma. Koszuleczka.
Przez chwilę po, y, było napisane F F. Ja, ja już takie, hej Jeffrey! Moja koszulka, czat. Nie no, oczywiście nie moja, zaraz zobaczymy, od kogo to jest konkretnie. Aczkolwiek kolor fajny, fioletowy. To jest Efideli, yy, no tak. Za bardzo nie kojarzę. Za bardzo nie kojarzę, jak mam być szczery. Ale to pewnie zaraz sobie też y, nadrobię zaległości. Dobra, na razie poskładajmy w ten sposób. I to jest paczka, którą dostałem z poprzedniego miesiąca bodajże. Mm, jeśli chodzi o tą stronkę. Wiem, że tam jak się subskrybuje, to się dostaje jakieś fajne, unikatowe rzeczy, między innymi z... Mm, chyba w tym miesiącu jest Kurt, Kurt Angle, albo był w zeszłym, nie pamiętam. Ale y, wiem, że się dostaje za subskrypcję, natomiast nie stać mnie na comiesięczne wydatki, aczkolwiek za jakiś czas na pewno będziemy takie openingi y, z tej stronki robić. Także dziękuję bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało, bo mi jak najbardziej te przedmioty się spodobały. Trzymajcie się i do następnego. Hejos!